Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Duchu Święty wołam, przyjdź, Duchu Święty wołam, bądź jak ogień duszy mej, bądź jak ogień duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, bądź jak ogień w ciele mym, rozpal mnie. Duchu Święty wołam, przyjdź, Duchu Święty wołam, bądź jak ogień duszy mej, bądź jak ogień duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, bądź jak ogień w ciele mym, rozpal mnie. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobroć swoją dziś dla tych, którzy chcą miłować Go. Duchu Święty wołam, przyjdź, Duchu Święty wołam, bądź jak ogień duszy mej, bądź jak ogień duszy mej.
In gloria, qui natus est de Virgine, cum Patre et alvo Spiritu, in sempiterna saecula.
Bądź jak ogień w ciele, rozpal mnie. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobroć swoją dziś dla tych, którzy chcą miłować Go.
Co zrobisz, gdy zobaczysz Jezusa? Co zrobisz, gdy nie będzie istniał czas? Co zrobiłeś ze swoim życiem? Odpowiedź kiedyś będziesz musiał dać. Co zrobiłeś ze swoim życiem? Odpowiedzi przyjdzie czas. Co zrobisz, gdy zobaczysz Jezusa? Co zrobisz, gdy nie będzie istniał czas? Co zrobiłeś ze swoim życiem? Odpowiedź kiedyś będziesz musiał dać. Co zrobiłeś ze swoim życiem? Odpowiedzi przyjdzie czas.
Złóż je na krzyżu z Jezusem. Złóż je na krzyżu w Jego miłości. Takiej miłości nie miał żaden człowiek. Tylko On, tylko On. Takiej miłości nie miał żaden człowiek. Tylko On, tylko On. Co zrobisz, gdy zobaczysz Jezusa? Co zrobisz, gdy nie będzie istniał czas? Co zrobiłeś ze swoim życiem? Co zrobiłeś z Panem Jezusem? Co zrobiłeś ze swoim życiem? Co zrobiłeś z Panem Jezusem? Co zrobiłeś ze swoim życiem? Co zrobiłeś z Panem Jezusem? Co zrobiłeś ze swoim życiem? Co zrobiłeś z Panem Jezusem?
Mój Pan mocą Moją jest, skałą i zbawieniem, On Bogiem mym. Mój Pan mocą moją jest, skałą i zbawieniem, On Bogiem mym. Dla Ciebie otwieram serce me, dla Ciebie otwieram serce me, dla Ciebie otwieram serce me, dla Ciebie otwieram serce me. Na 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 na. Na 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 na. Mój Pan mocą moją jest, skałą i zbawieniem, On Bogiem mym. Mój Pan mocą moją jest, skałą i zbawieniem, On Bogiem mym. Dla Ciebie otwieram serce me, dla Ciebie otwieram serce me, dla Ciebie.
Mgła otuliła Obrę, chłód wcisnęła w aleje parkowe, słonecznym promieniom zamknęła drogę. Stare mury wiekiem zmęczone, dzikim winem porośnięte, czekają na zimę, na biały puch, z historią są zrośnięte. Potem sen nadejdzie długi, przerywany harcami myszy, czasem zimowy wiatr zaglądnie, posłucha, może coś usłyszy. A pamięć, jak cisza jest bezgłośna, drzemie pośród wybranych ludzi. Oni wierzą, że kiedyś się obudzi i zmieni te ginące mury nie w nicość, nie w ruinę, nie w kurzu chmury, lecz w obraz realny na chwałę Boga ku chwale człowieka. Mimo złych czasów, mimo tego, że czas nie w tę stronę ucieka. Kiedy spoglądam w górę, tak po prostu w górę, pojawia się pytanie, kto stanie z Bogiem w szranki? Kto przygotuje ramę bez wymiaru? Kto namaluje tło tak głębokie? Kto chwyci najdelikatniejszy pędzel, by próbować stworzyć podobne obrazy? Zatrzymaj się na chwilę. Odkryj w otaczającym nas świecie prawdziwy sens istnienia. Wtedy z łatwością dostrzeżesz piękno dziennego nieba i grozę nocnej bez dna czeluści. Przecież tak mogłyby wyglądać bramy do nieba. Z jednej strony do barwnej, jasnej krainy, z drugiej do ciemnej, groźnej niewiadomej. Kiedy spoglądam w górę, tak po prostu w górę, to mimo upływu lat, bez względu na to, czy jest dzień czy noc, podziwiam bezkres tych niepowtarzalnych obrazów.